Dzień dobry, dzień dobry kochani. Z tej strony znowu Pisces Tarot się kłania tego dnia, kochani moi drodzy. <clears throat> Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmikiem, też tarotowo-technicznym, ale może bardziej bym powiedziała z unboxingiem. Z tego, że zrobiłam sobie wcześniej prezent już na święta, a wiecie, że jak u mnie to musi być coś albo z tarotem, albo coś takiego fajnego związanego właśnie tutaj dla nas. <clears throat> Tak jak powiedziałam Wam wczoraj przy prezentacji tych 5 top kart tarota, że każda talia przychodzi w odpowiednim momencie. No i faktycznie mi się udało wyhaczyć, kochani, na promocji kolejną talię z Ciro Marchettiego. Proszę bardzo, boski tarot, kochani. Największe chyba opakowanie do tej pory, jakie miałam. Zobaczymy dzisiaj sobie to obejrzymy. Z tyłu wygląda tak. Jeszcze sobie tylko tak postawimy, żeby było dobrze widać. I Wam przeczytam. Ciro Marchetti, prezes Grafon International i absolwent ekskluzywnej Croyan College of Art, prowadzi warsztaty i wykłady oraz kontynuuje doskonalenie swojego wizjonerskiego stylu artystycznego. Laureat wielu prestiżowych nagród, Digital Canvas Award czy Market Export Digital Art Competition. Oto najpiękniejsza talia, która wyszła spod ręki tego wybitnego artysty. Owoc ponad 3000 godzin pracy i razem jego pierwszy w pełni autorski tarot. Kochani, to jest bardzo takie fascynujące, zaskakujące bogactwem detali, śmiałą kreską, głębią kolorów i kunsztami złoceniami każdej karty, oparty na tradycyjnym rozkładzie Ridera Waite'a, a zarazem ukazujący zupełnie nowe oblicze tarota. Ta luksusowa talia jest ukoronowaniem całej dotychczasowej kariery tego twórcy. No i oczywiście wiadomo, że do tej talii jest dołączona też książeczka. Zaraz, kochani, sobie to otworzymy, zobaczymy. A tak jak ja Wam wczoraj powiedziałam, że tamten złoty tarot już mi właśnie się właśnie te rogi się jak to się mówi, już zużyły, więc dlatego, kochani, sobie postanowiłam, że sobie właśnie zamówię Ciro Marchetti. Uwielbiam jego talię. Zobaczymy, co jest w środku, jak to wygląda, kochani, więc zapraszam, unboxing. No dobrze, kochani, i patrzymy, otwieramy. Tak jest, nie wiem, czy będziecie widzieć to w środku. Zobaczcie, taka duża, może trochę przesunę, taka, nie leć, nie leć, nie leć statywie, nam ta statyw chce uciekać. Taka, kochani, duża książka Ciro Marchettiego, Boski Tarot, Dziedzictwo zaginionej cywilizacji, kochani. I w środku oczywiście karty. Może ja pudełko sobie odłożę, żebyście też widzieli doskonale. Karty, no ale stój, dlaczego ty mi chcesz uciekać? Dzisiaj w ogóle wiecie co, nie chcę ten statyw mi się trzymać. I zobaczcie, już, no stój. Stój, no stoi. Już widać właśnie te złocenia, tak? Tak wyglądają karty. Zaraz sobie je odpakujemy też. No stój, Boże, dlaczego on dzisiaj nie chce? Coś nie chce mi dzisiaj statyw tutaj się słuchać i funkcjonować. Stój. No. Bo ja muszę nagrać. No. Tak, kochani, muszę dla Was to nagrać. I zobaczymy sobie wszystko tutaj. Czekajcie, bo ja muszę chwilka. Fajnie, że talia jest w takim fajnym woreczku, fajnym włożona już w opakowaniu. To też Wam powiem fajnie i zobaczcie, tak jak mówiłam, tak, są te złocenia. Tu z tyłu jest tak, taki ciemny coś, ale właśnie jakaś taka właśnie, tak jak powiedziałam, Ciro Marchetti bardzo dużo się właśnie kieruje właśnie a propos zegarów, takich właśnie różnych rzeczy, tak jak mówiłam w tamtym odcinku. Książeczka jest bardzo duża, są właśnie, słuchajcie, w niej znaczenia kart, tak, tutaj właśnie jakieś historie, jeszcze to na pewno sobie poczytam, więc się pouczę, więc kochani, skorzystaj z ich nieprzemijającej mądrości, wspierając się jednocześnie poradami znanych i cenionych nauczycieli sztuki tarota, tym bardziej, że sekrety przyszłości zdradzi Ci jedyna w swoim rodzaju autorska talia Ciro Marchettiego, właśnie, kochani. I tutaj mamy, że przechodzimy właśnie w przeszłości, ale pomoże Ci przewidzieć przyszłość zarówno Twoją, jak i całej planety. Wszystko dzięki pozornej, wymarłej cywilizacji. No tutaj wiadomo, wszystko się poczyta, wszystko się będziemy, kochani, uczyć, więc największa książeczka, jaka do tej pory jest u mnie, słuchajcie, w kolekcji, więc jestem mega zadowolona.
Ale zobaczymy, kochani, jak tam te nasze karty wyglądają. Karty są przepiękne, już czuję ich energię, bardzo pozytywna, bardzo fajna. Sobie obejrzymy po kolei, jak to tam będzie wyglądało. Nie wiem, czy będzie chyba dobrze będzie widać, co, kochani? Głupca takiego mamy. Maga. Taki z, tutaj z... I widzicie, nawet bardzo właśnie znowu widać i się przelewa właśnie ten aspekt właśnie tutaj księżyca, machiny jakieś, tak? Arcykapłanka właśnie, czyli tytułowy obraz, czekajcie, przesunę tytułowy obraz z książki, żebyście to zobaczyli. Tak, może książeczkę tu postawię. Widzicie? To jest właśnie, to jest to samo, tak? Arcykapłanka. Lecimy dalej. Cesarzowa. Bardzo fajna, ciekawa. Cesarz. Bardzo są te kolorowe te karty. Bardzo też podobne do Tarota Snów, bo też jest wiara. Kochankowie. Rydwan, zobaczcie, jaki ciekawy. Moc. Pustelnik. Na pewno w jakimś rozkładzie one się pojawią. Koło fortuny. Też zobaczcie, tak jak mówiłam, tak? Sprawiedliwość. Bardzo też ciekawa. Wisielec. Powiem Wam, że ta talia wcale nie jest taka tania. Trzeba naprawdę trafić w dobry moment. Śmierć. Umiarkowanie. Diabeł. Wieża. Gwiazda. Zresztą dawno nie było unboxingu, więc stwierdziłam, że już czas coś tutaj poruszyć w energii. Księżyc. Dobra, już książeczkę otworzę, żeby tu nam się nie zapaliło, nie daj Bóg, od świeczki. Świeczka tam się tu bardzo ładnie złota pali. Słońce. Dzisiaj zrobiłam Wam tak właśnie, żeby było troszeczkę inaczej niż zwykle. Sąd ostateczny. Bardzo też przepiękna karta. Świat.
I buławy się zaczynają, czyli as buław to były tak, następnie dwójka buław, trójka buław, czwórka buław, piątka buław, też bardzo ciekawa. Szóstka, przepraszam, szóstka buław, chciała być ósemka, nie wiem, co te ósemki dzisiaj mi się tak ten. Siódemka, zobaczcie, też bardzo fajna karta. Ósemka, też bardzo ciekawa. Dziewiątka, dziesiątka buław, paź buław, rycerz buław, kochani. I tytułowa grafika z opakowania Królowa Buław. Jeszcze Wam pokażę, żeby nie było, że ja coś tutaj kłamię. Nie wiem, tak będzie widać? Będzie widać. O, jakoś tak. Ustawimy, tak. Pyk, pyk. Widać, widać. To samo, to samo. No właśnie. Więc tak. Lecimy dalej. Król buław. Kielichy. Zobaczcie, jakie piękne kolory. Dwójka kielichów. I tu właśnie mówię, u Ciro Marchettiego bardzo widać tą grę właśnie kolorów, akcentów. Trójka kielichów, czwórka kielichów, piątka kielichów, szóstka kielichów. Zobaczcie, no przepiękne są te karty. Siódemka kielichów. Tak naprawdę ja chciałam na początku już tak naprawdę, jak jeszcze wybierałam, powiem Wam szczerze, swoją pierwszą talię, to właśnie chciałam zahaczyć o tą talię, ale stwierdziłam wtedy, bo na tamten czas jeszcze ta talia była taka dla mnie nieosiągalna. Ósemka kielichów i zaczęło się od złotego tarota. Dziewiątka kielichów, dziesiątka kielichów, tak, kochani, paź kielichów, rycerz kielichów, zobaczcie, jaki ciekawy, królowa kielichów, król kielichów, no i miecze. Tutaj zobaczcie, jak ładnie, pięknie grają kolory niebieski z fioletem, biel. Dwójka mieczy też bardzo ciekawa. Trójka mieczy, oj, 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 oj.
O tak. Czwórka mieczy. Piątka mieczy. Szóstka mieczy, też bardzo ciekawa karta. Siódemka mieczy. Ósemka mieczy. Dziewiątka mieczy. Dziesiątka mieczy, kochani. Paź mieczy, już się zbliżamy praktycznie ku końcowi. Też bardzo ciekawa, fajna karta. Rycerz mieczy. Królowa mieczy. Król mieczy. As denarów. Dwójka denarów, zobaczcie, też bardzo ciekawa, kolorowa. Trójka, bardzo ciekawa, tutaj jest starzec, który pracuje. Tak. Bym powiedziała, że ta talia też by się nadawała bardzo też dla początkujących. Czwórka denarów. Piątka denarów. Szóstka denarów. Siódemka. Ósemka. Powiem Wam, że energia tych kart jest bardzo, bardzo taka ciekawa. Dziewiątka denarów. Dziesiątka denarów. Paź denarów. Zobaczcie, jaki piękny. Rycerz denarów, zieloną, zobaczcie, maska, konie. Bardzo ciekawa symbolika, konie, siła, pęd, królowa denarów. Aż mi powoli zaczyna, słuchajcie, głowa boleć. Ale to znaczy, że energia kart właśnie bardzo przechodzi. Król denarów, zobaczcie, najpierw taki dostojny, tak. No i kochani, to wszystko, jeżeli chodzi o unboxing. Bardzo ciekawe karty, bardzo ciekawa książka. Powiem Wam, że Jeżeli chodzi o trzymanie w ręku, jest bardzo fajne. Karty się bardzo fajnie układają. Bardzo fajnie się tutaj nimi będzie pracowało. Sobie jeszcze je nadświecą trochę oczyszczę. Jeszcze mnie czeka jeszcze drugie oczyszczenie, jeszcze tylko kadzidłem zrobię. I będziemy, kochani, z tych kart korzystać. Ja jeszcze się pouczę i za niedługo, kochani, się widzimy w kolejnym na pewno unboxingu. <laughs> Kochani moi drodzy, pozdrawiam Was serdecznie. Jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie czuczki w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału, o dzwoneczku. Mam nadzieję, że tym unboxingiem trochę Wam pomogłam, troszeczkę też tutaj zachęciłam Was do korzystania z kart, nauki. Dbajcie o siebie, pozdrawiam serdecznie, Pisces Tarot. Pa, pa.